Da, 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 da. O, fuj, co to jest?
Sam, co się stało?
Coś się zepsuło! Wyrzuć to!
To tylko maseczka na twarz i to całkiem niezła.
I śmierdzi!
Wiesz, nie wszystko ma ładny zapach.
Pewnie ładne zabawki pachną bardzo ładnie.
Zaintrygowałeś mnie. Chodźmy. Cześć! Dzisiejsze otwieranie to dla mnie niezła niespodzianka.
Gotowa, Su? Nadchodzą!
Nawet się denerwuję. Przynieś je.
Ale najpierw zamknij oczy.
<laughs> Dobrze.
Spodoba ci się. Auć!
Oj, coś chyba poszło nie tak.
A, nie wyszło mi. Pomożesz, Su?
Pewnie, daj mi chwilę. Znacznie lepiej. Zobaczmy, co przyniosłeś. To kolekcja poopsie qt Unicorns.
Niespodzianka! Nie wyszło jak chciałem, ale starałem się.
Daj spokój, Sam. Wyszło świetnie. Marzyłam o nich. Dowiedzmy się o nich czegoś. Można zebrać sześć zabawek.
I dziś otworzymy wszystkie! Ale się cieszę!
Każdego jednorożca można inaczej uczesać. To zadanie dla ciebie, Sam. W dodatku wszystkie ładnie pachną.
Czuję słodkie zapachy. Coś jak gumowe misie, tort urodzinowy i nie tylko.
To ci się spodoba. Jednorożce reprezentują różne emocje. Jak ty się dzisiaj czujesz?
Cieszę się, że podoba ci się niespodzianka. Do czego to pasuje?
To najpierw Penelope Proud. Jest dumna z bycia magiczną sobą.
Zdecydowanie mój typ. Otwórzmy ją!
Dobrze, Sam. Od razu czuję się pewna siebie. Ma na mnie dobry wpływ. I oto jest mały, piękny jednorożec.
Imię świetnie do niej pasuje. Jest taka różowa.
Ma też fioletowe i białe kolory tu i tam. Jej rzęsy są fantastyczne. Wyglądają jak prawdziwe.
Mnie się podoba ten brokatowy róg. Pasuje mi.
Wszystko do ciebie pasuje. Patrzcie na jej złote podkówki i małe gwiazdki na kopytkach. Powąchajmy ją. Mmm, pachnie jak guma do żucia.
A, Su, ona mnie chyba zahipnotyzowała.
Ziemia do Sama. Dopiero zaczęliśmy otwieranie. <laughs>
O! Spójrz na jej oczy. Są jak mały wszechświat.
Wow, chyba się zakochałeś, co? Jest bardzo magiczna. Spójrzcie na te skrzydła.
Su wygląda jak kryształowy Motylek, ale piękny!
Ale motylki nie mają tak pięknych grzywek, prawda?
Uczeszmy je tym grzebieniem.
Patrzcie, jego kolor pasuje do grzywy Penelope. Wypróbujesz na niej swoje fryzjerskie umiejętności?
E, nie tym razem. Już teraz jest idealna.
Dobrze, przejdźmy więc do następnego jednorożca. Jak się teraz czujesz, Sam?
<laughs>
<laughs> Chyba wiem. Cześć, Gigi Giggles.
Skąd wiedziałaś, że właśnie ją chcę otworzyć?
Chyba chcę przykryć swój śmiejący się pyszczek kopytkami. Jak uroczo.
Trzeba uczesać tę niesforną grzywkę.
Jest cała twoja, Sam. Ufam ci. Zauważyliście, że każdy jednorożec ma unikatową fryzurę?
Tak, Gigi ma idealnego kucyka. Gotowe!
Znacznie lepiej. Sprawdźmy jej zapach.
Pachnie słodyczami.
Zobaczmy, co mówi. Znów to zrobiłam. Wszystkie jednorożce się śmieją.
Sue, wierzysz, że można wyjąć te karty?
Tak? Spróbujmy. Super, można się nimi wymieniać. Zróbmy to samo z kartą Penelope Proud.
Znalazłem swoją bratnią duszę. Sama zobacz!
Święta Tibidabo, ona też ma na imię Suzy. I jak się uśmiecha.
Bo zawsze patrzy na jasną stronę tęczy.
Przyjrzyjmy się jej. O, ma kucyka.
Ja też chcę komplementy. Popatrz na mnie.
<laughs> Jesteś najlepszy. Nie da się zaprzeczyć.
Ech, ale jest słodsza ode mnie, szczególnie z tymi uszkami.
Każdy jest piękny na swój sposób. Zgadzacie się? Dajcie lajka. Pachnie ananasami, uwielbiam je.
Psst, Sue, zdradzić ci tajemnicę?
Pewnie, słuchamy.
Suzy to rzadka lalka. Mamy szczęście, że ją znaleźliśmy.
Ale super! Czas otworzyć następnego jednorożca.
E, wybierzesz za mnie?
Najlepsza będzie Jenna Jitters. Czymś się denerwuje.
Podnieśmy ją na duchu. Jenna Jitters, jesteś super!
O, świetna miętowa grzywka. Sprawdźmy, jak pachnie.
Mmm, to coś słodkiego i smacznego.
Sue, chcę wymienić tę kartę na Jenny Jitters.
Musi ci się naprawdę podobać. Spójrzcie na ten znaczek. To znaczy, że świeci w ciemności.
Kurza twarz, to dopiero supermoc!
Otwórzmy pozostałe. Będzie spokojniejsza.
Rety kotlety zostały już tylko dwa? Nie chcę tego kończyć!
Nie smuć się, najlepsze dopiero przed nami. Jedziemy. Teraz twoja kolej wybrać jednorożca.
Okej. Hmm, tylko jedno pudełko? Co się stało?
Tu jest drugie. Jest szczęśliwie poza centrum uwagi.
Otwieramy! Chcę już poznać tę piękność!
Dobrze, jedziemy dalej. Powitajcie naszą Shannon Shy. O, drugi jednorożec ze skrzydłami.
Tak? Spójrz, Penelope Proud, masz skrzydlatą przyjaciółkę!
Ale te skrzydła są inne. Przypominają te ważki.
I są superowo fioletowe! Które podobają ci się bardziej?
Nie wiem, ale ten kolor idealnie pasuje do jej grzywki. Ma nawet fioletowe pasemka. Piękne!
Ale ładnie pachnie! Spróbuję zgadnąć czym!
Ona też ma grzebień. Ten jest srebrny.
Fifi Frazzled czeka na otwarcie. Chyba jest z niej mała łobuziara.
Zaufam twojej intuicji. Myślę, że macie wiele wspólnego.
To tylko częściowa prawda. I nie wymiotuje tęczą.
<laughs> Jesteś uroczy. Ona też. Spójrzcie tylko na jej kucyki.
Ale ta tęcza się błyszczy. Też chcę. O, o, o nie, nie schodzi.
Chyba nie chcę, żebyś się nią bawił. <laughs> Sprawdźmy, jak pachnie. Mmm, ale smacznie. Wy też musicie to poczuć.
Fifi, możesz zatrzymać sobie tęczę, ale muszę cię rozczesać.
Tylko uważaj na jej kolczyki, dobrze?
Okej, czy tylko ona je ma? Wyglądają na unikatowe.
Tak, i już ją kocham od jej grzyweczki po srebrne kopytka.
Mamy jeszcze jedną rzecz do sprawdzenia.
To ciekawe. Wygląda jak list z lukami do wypełnienia. Zobaczmy. Co słychać, jednorożcu? Jestem Suzy.
Wiadomo, ty też jesteś Suzy.
Trafne spostrzeżenie. Jak się teraz czujemy?
Ja się czuję różowo. Napisz to.
Napisałam. I to sprawia, że... Tutaj powinny być jakieś emocje. Napiszę, się uśmiecham. Hmm, tu powinno być coś w stylu zgubiłeś spodnie. <laughs>
Kurza twarz, musisz mi kiedyś o tym opowiedzieć. <laughs>
Dobra. Inny uroczy jednorożec? Oczywiście Fifi.
Co to za faworyzowanie? Ja wymyślę następne słowo.
Zobaczmy. I teraz jesteśmy przyjaciółkami. Pewnie będzie...
Mm, wiem! Jeść tęczowe ciastka! Jestem tego pewien.
To bardziej o tobie. <laughs> Okej, następne słowo to niesamowite.
Aha. Potem wychodzimy i zjemy... Wiem! Więcej! <laughs>
Mamy tu łakomczuszków. <laughs> I ostatnie słowo. List jest prawie skończony. To brzmi... Hmm, oślepiająco. Możecie włączyć pauzę i przeczytać. Zaprezentujemy zabawki.
Ha! Woo! Wihii!
Chyba udzielają ci się wszystkie emocje. <laughs>
Chcę być tak samo ekspresyjny jak jednorożce.
Tak, bardzo dobrze pokazują emocje. O, jakie one są urocze!
I ładnie pachną.
Zebraliśmy wszystkie kolory tęczy. Podobało wam się nasze otwieranie?
Możecie nam pomóc lajkami i subskrypcjami.
Bardzo was kochamy. Pa, pa!
Pa, pa!